Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną dzisiaj jest Lenovo Tab, e, pfu, Lenovo Idea Tab Pro with Tab Pen Plus, czyli to oznacza, że mamy tego luja z tym lujem. I nie będę ukrywał, wziąłem go w jednym celu. Dość niecnym, ale tylko w jednym celu na testy. A mianowicie, jak wiecie lub nie, na Twitterze czasem się skarżę, mój iPhone ma sto dwadzieścia osiem pamięci i to jest po prostu mało. To jest na tyle mało, że zdarza mi się regularnie, że pokazuje mi Hello mister, memory no. No more memo, mem, no more memory, no no. To oznacza tyle, że nie mam już pamięci na telefonie i jak ja nagrywam, a nagrywam przeważnie tak, że siadam w weekend do nagrywania, nagrywam przez dwa dni, pięć, sześć, siedem filmów, przebitki, coś tam, więc telefon się zapełnia i jak nie zdążyłem zmontować poprzednich, to też się zdarza, bo czasem mam tak, że tydzień po tygodniu nagrywam po kilka filmów. To też się zdarza. To wtedy tej memory, tej pamięci jest trochę mało. I muszę kombinować. I jak powiecie, kup se chmurę, biedaku, ty jeden, a iPhona ma, na chmurę nie ma. Mam chmurę. Mam iClouda, mam dwa giga, musiałem już powiększyć. Tylko czasem to się nie prześle, czasem jest jakiś problem. Tak, takie iPhony są też, że czasem to nie działa tak, jak być powinno. Więc tej pamięci czasem mam dużo, a czasem brakuje. Myślałem, żeby to jakoś rozwiązać. Rozwiązaniem może być jakiś zewnętrzny dysk, może być nowy iPhone z większą pamięcią, ale pomyślałem, że jednym z dobrych rozwiązań byłoby kupienie tabletu, na którym bym mógł również montować. Dlaczego? Ponieważ moje filmy, stety czy niestety, renderują się już dość długo. To nie są jakieś zaawansowane filmy oczywiście, ale są cztery K, jest sześćdziesiąt klatek, jest... Yy, staram się, żeby były naprawdę jakoś tam, co mi w CapCut daje do jakości, to wszystko włączam, żeby jako tako to wyglądało. Przez to się renderują czterdzieści minut, godzinę, półtorej. Zdarza się, że się renderują tak, a telefon wtedy jest wyłączony z użytku i nie mogę nic na nim robić. A jak mam dużo filmów, to chciałbym montować. Włączyć sobie, wiecie, włączam render tu i montuję sobie dalej, bo czasem mam takie, oglądam jakieś głupie rzeczy i bym akurat mógł sobie pomontować. Więc najlepszym sposobem jest tablet. I powiecie domyślnie, weź iPada. Tylko iPad to też jest niemały koszt. Um, nie zawsze najlepszy wybór. Przy iPhone'ie no to może być dobry wybór, ale tu by fajny był też rysik, jak mam duży ekran i tak dalej, i tak dalej. Więc wziąłem tego Lenovo, przy tym przy długim wstępie, który będzie pewnie trwał tyle, co cała recenzja. Wziąłem tego Lenovo, żeby sprawdzić, czy na tym Lenovo da się montować, bo zaskoczenie, na niektórych telefonach, które mają tyle mocy, co to Lenovo, nawet chyba więcej trochę, nie da się montować. Ten Lenovo ma Milion dwieście. Milion dwieście w Antutu. Nie dało się montować, bo się po prostu zacinało. Więc byłem taki lekko, wiecie, zaskoczony, zaskoczony, zas-, zaciekawiony, czy się uda. I się da. Zmontowałem sobie na tym kilka filmów. I co muszę powiedzieć względem iPhone'a piętnaście? Przede wszystkim fajnie, że jest większa powierzchnia robocza, bo tu mamy ekran dwanaście przecinek siedem cala, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści cztery na tysiąc osiemset czterdzieści czy tam trzy K. To jest I P S-ik, sto czterdzieści cztery herce. Jasność jest jakaś nieporażająca, gdzieś tam czytałem, że około czterystu, ale do domowego użytku w zupełności wystarczy. To jest ekran, który jest jak najbardziej ładny, szczególnie w domu, wygląda bardzo spoko. I na tym ekranie, e, montuje się wygodniej, szczególnie, że mamy tego luja. Ja zawsze jak tam mam na testy, to sobie rysuję jakieś głupstwa, ale teraz sobie montowałem i to jest bardzo wygodne przy takim ekranie. Tego nie wycinaj, panie Konrad z przyszłości, bo czasem mi się zdarza, że mam jakieś takie <coughs> ale macie A S M R-a teraz. I czasem mam takie rzeczy, które oczywiście każde wycinam. Nie wiecie, ile nawet czasem się zdarza tego wycinać. Więc, y, trochę to trwa. Dzięki temu i dużemu ekranowi wycinam to dużo łatwiej, szybciej i precyzyjniej, bo to często są takie, wiecie, no dzień dobry, witam <clears throat> serdecznie i to muszę bardzo precyzyjnie, żeby nie urwać coś, pierdółki, ale no taki jest live, więc rysik się bardzo przydaje, bardzo dobrze się do tego sprawdza. Mocy również wystarcza i tu mówiłem, że podobne mocowe telefony, yy, czasem przycinały, a tutaj nie jest tak płynnie jak na iPhone'ie. I to też nie wiem do końca, czy jest wina tego tabletu, czy to jest wina mm, <laughs> CapCuta, który chyba preferuje, mm, preferuje chyba iOS-a, bo tu mamy ósemkę ramu, y, Dimensity osiem trzysta, więc to nie jest potężna jakaś konstrukcja, to jest taka zwyczajna, milion dwieście, no to to jest taki średniopółkowiec, ale wystarcza. Wystarcza, żeby montować filmy, które mają po kilkanaście minut, e, żeby je potem wyeksportować ładnie. Jest git. Do, do, oczywiście codziennie tam poglądałem sobie, bo co ja robię na tablecie, oprócz montowania? Nic. Oglądam sobie, korzystam z niego jak z drugiego ekranu, czyli korzystam sobie jak oglądam sobie coś, włączę sobie jakiś meczyk, jakieś głupstwa na YouTubie i sobie lecą obok. Do tego też się nadaje wybitnie i tak naprawdę tylko do tego te, u-, używam tego tabletu. Nie będę Was tutaj ściemniał, że o Jezu, tutaj przegrałem piętnaście godzin. Nie. Ja na nim montowałem, bo to miał być sprzęt, który ma mi służyć do pracy, no i ewentualnie jako drugi ekran, żeby sobie coś tam puścić.
Jakbym kupował, musi być z podstawką, bo bez podstawki to jest na tyle potężny luj, że ciężko się z niego korzysta, mm, ciężko go gdzieś oprzeć tutaj na biureczku, a z podstawką stojącą byłoby świetnie. Również przy montowaniu, montowaniu byłoby lepiej. Co jeszcze? Cztery głośniki, e, J B L-owe, bardzo głośne, więc to też jest jakby duży plus przy takim montowaniu, no bo to fajnie sobie posłuchać, co tam się gadało w jakiejś tam przyzwoitej jakości, a to jest bardzo głośne i dość, e, dość, dość, dość czyste, więc jest pod tym względem spoko. Baterię mamy dziesięć tysięcy dwieście. Nie testowałem jej pełnej wydajności, ale spokojnie kilka godzin sobie pomontujecie, pooglądacie, nawet kilkanaście i będzie ten tablet nadal miał ogrom mocy, więc bateria jak najbardziej spoko. Jak trzeba ją naładować, czterdzieści pięć watów. Not great, not terrible, bym powiedział. Więc nie ma, mm, nie ma tragedii. Nie jest jakoś super wybitnie, ale nie ma, nie ma tragedii. Aparat nawet nie będę omawiał, bo nie testuję aparatów w tabletach, bo to jest patola. Ale co mi się podoba? Podoba mi się to, że jest dołączony rysik, bo to jest coś, co rzeczywiście fajnie, że jest w zestawie, bo oczywiście możecie dać to dzieciom, które będą rysować, możecie sami się trochę pobawić w rysowanie. Mi się to przydaje przy tym montowaniu. Przy normalnym użytkowaniu paluch jest jak najbardziej ok, ale ten rysik daje radę przy właśnie takim montowaniu dość precyzyjnym, że muszę wyciąć jakiś fragment, kiedy, y, robię jakąś głupią minę albo który coś tam, coś tam jest. I teraz pod tym filmem <laughs> a tutaj nie wyciąłeś, a ryj masz głupi. Dajcie suba. Dajcie suba. Im więcej subów, tym więcej mnie. To nie wiem, czy dacie suba, czy was przekonałem. Ja sobie tutaj pitu pitu. Najważniejsze, cena tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za tablet, który ma dwanaście przecinek siedem cala, dość spory, dość fajny ekran, który ma wystarczającą moc jak taki porządny średniak. Co mamy z konkurencji? Na przykład Xiaomi, e, Redmi Pad Pro, który jest bez rysika w zestawie, kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści cztery z Snapdragonem siedem S generacji drugiej i też dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci, a tu mamy sto dwadzieścia osiem w tej cenie. Też ciekawy wybór, więc trochę tańszy. Tutaj mamy ten rysik, mamy ten trochę większy ekran, więc to jest też zdecydowanie na plus tego, mm, tego sprzętu. Jest też trochę inny system, który może Wam się podobać lub nie. Niestety nadal jest nawalony aplikacji, y, jakichś tam domyślnych, ale w Xiaomi chyba jest tak samo. No właśnie, bo potem mamy od razu przebitkę, skok już na półkę dwa tysiące przy tych dużych tabletach, więc To jest tablet, który tak szczerze, tak szczerze zupełnie, chyba bym zaczekał, sto czterdzieści cztery herce to mówiłem, chyba bym zaczekał na jakąś fajną promocję na niego i wtedy bym się nad nim zastanowił. Jakby był poniżej tam, bliżej tych ceni, cenie Xiaomi, jakieś tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, to byłoby już dużo fajniejszy wybór moim zdaniem, bo jest to tablet, z którego korzystało mi się bardzo, mm, bardzo przyjemnie, po prostu bardzo przyjemnie. No ja go używałem do pracy. Ja się nim nie bawiłem, nie grałem. Ja używałem go do pracy i do pracy to jest coś, co mi poprawiło pracę, bo ja sobie na nim zmontowałem, puszczałem render, brałem telefon i montowałem drugi film w tym czasie. Puszczałem render, tu się skończył render i montowałem kolejny na tym, więc e, <laughs> jak chcecie zapierdzielać na YouTubie, to jest idealne. Nie chcę tutaj promować kultury, powiem grzecznie, zapierdzielu, ale no taki mój life. I przy takim life'ie, life'ie ten tablet wydaje się dobrym, e, dobrym wyborem, więc będę musiał przemyśleć, czy takiego lub nie sobie skupić. Szczególnie, że mamy czytnik linii papilarnych tutaj w przycisku. To jest też aktywny, więc też jest fajny bajer. Tylko jak tablet taki duży, koniecznie, e, podstawka. Etui najlepiej z podstawką, bo bez tego jest, e, jest ciężko. Dajcie suba i pozdro.